Przestań, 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 przestań. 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 Sorry, że wam przerwam, ale gdybyście słyszeli właśnie w tle coś takiego, to bardzo przepraszam, ale jest to moja papuga, więc mam nadzieję, że wam to nie będzie bardzo przeszkadzać, więc miłego oglądania. Dobra, dobra, dobra. Uff, krok od depresji. Uff, dobra, trzeba się ubrać. Może... O nie. Boże, ten dzień nie mógł gorzej się zacząć. Ale na pewno, Zoe, nie mów tak, bo na pewno za chwilę będzie gorzej. Mam! Oto i on, komplet, jakiego nie mogłam sobie wymarzyć piękniejszego. Zostanę poetką. O Boże, jaki syf. Jezu, co ja to zrobię? Jak mama tu wejdzie, to się załamie. Jestem wyrodną córką.
Yes. Okej. Bilion dolarów. Dobra. Telefonie, chodź. Idziemy do szkoły. Ostatnia książka i ty, telefonie. Jest brudna. Jest brudna. O, dobrze, już jest czysta. Możemy iść.